Pięć lat więzienia za napisanie kodu. Współzałożyciel Samourai Wallet Kian Rodriguez został skazany przez nowojorski sąd za stworzenie aplikacji, która pozwala mieszać kryptowaluty i ukrywać ich pochodzenie. Dzięki ugodzie z prokuraturą uniknął dwudziestoletniego wyroku, zgadzając się oddać aż dwieście trzydzieści siedem milionów dolarów uznanych za nielegalne zyski. Giełda BitGet ruszyła z dedykowaną promocją dla czytelników OtoKrypto kropka p l. Nowi użytkownicy, którzy zarejestrują się przez specjalny link na stronie i przejdą weryfikację K Y C, dostaną bonus w wysokości pięciu dolarów. Więcej informacji w artykule na stronie. Ripple wyraziła poparcie dla nowego pomysłu Rezerwy Federalnej, czyli tak zwanych chudych kont, uproszczonych rachunków dla instytucji finansowych. Firma liczy, że dzięki nim uzyska bezpośredni dostęp do Fed i przyspieszy rozwój swojego ekosystemu X R P Ledger. Dziękuję wszystkim za wspieranie kanału. Wasze komentarze, lajki oraz udostępnienia naprawdę pomagają w rozwoju. Pozdrawiam serdecznie.